Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do unboxingu Lego. Dziś mamy raz, dwa, trzy, cztery paczuszki. Powiem wam, nie wiem, co w tych paczuszkach jest, bo ja to już dawno zamawiałem i nie było kiedy ich otworzyć i dopiero teraz otwieramy, więc nie wiem, co w nich jest. W tej jedynie kojarzę, bo ta jest niedawno, więc tu są pomarańczowe chyba klocuszki i coś ze Star Warsów. Dodatkowo tutaj, tutaj jest w tej, w tej, w tej paczuszce, tak? Więc tą odkładamy na bok. Te sobie też odłożymy na bok. I zaczniemy może od tej paczuszki. Na którychś paczuszkach mam etykietki, więc nie chcę ich, nie, będzie, nie będziemy ich pokazywać. Spróbuję to jakoś tak otworzyć. O, mogłem w sumie sobie to wyciągnąć z tego, tych folii. Zobaczymy co... Aha, bo to jest w sumie w tych, więc ja sobie wyciągnę to z tych folii, żebyście widzieli, żeby nie szuścić już wam tutaj tymi foliami. Dobra, mamy pierwszą paczuszkę. Więc myślę, że to po prostu odetniemy. Myślę, że tam nic w środku nie przetniemy. W sumie, w sumie nie wiem, czy to tak dobrze jest ciąć, bo nie wiem, co tam jest w środku. Co tam w ogóle jest? Jakieś dużo elementów. Co to w ogóle jest? Zobaczcie. Gorzej się tu dostać przez te wszystkie folie, przez to wszystko. No dobra, jest to we woreczku jakimś. Dobra, to wyrzucamy. No i co my tu mamy? Tu jest jakiś drób. To pewnie były jakieś licytacje albo coś, które wygrałem, więc nie wiem, co to, co to jest w ogóle. Zaraz sobie zerkniemy. Nie obiecuję, że wszystko jest oryginalne Lego, tak? Może to okazać się, że to jest miks, więc nie mam pojęcia. Ja cię kręcę, ile drobiu. Co to tu w ogóle jest? Już mi coś chce uciekać. Zobaczcie, ile drobiu. Aha, to były jakieś miksy po prostu. Zobaczmy, ile drobiu. To jest... Co to jest w ogóle? To jest duplo, dobra. To jest łóżeczko z duplo. No to to poleci do duplo. Tu jest zwierzątko z duplo. A nie, stojące, dobra. Ono jest na tym klocku? Jest na tym klocku. Nie da się go odepiąć? Chyba nie. Chyba nie. Dobra, to jest tak, to to jest do duplo. To poleci nam do duplo. Tutaj co? Była jakaś pelerynka, ale jak widzę, jest w opłakanym stanie. Więc to już nawet się do niczego nie, nie nada. To już jest do wyrzucenia po prostu. Patrzymy, co tu jest dalej. Czy coś fajnego się tam nam znajdzie. Zaraz tutaj przeszukamy wszystko. Parasolki mamy. Więc nie mam takich parasolek. Tu jest z Lego Friends chyba. Czy to jest w ogóle Lego?
Jakiś tam napis jest, ale powiem wam... No tak, Lego, Lego, dobra, to fajnie. Mamy taczki, mamy jakieś wózki, mamy dyskorolkę. Ja wam powiem, ja tego szukałem. Ja to specjalnie zamawiałem do jakiegoś samochodu z zagranicznej strony, żeby mi takie coś przyszło, bo brakuje mi tego do samochodu. Więc specjalnie takie coś zamawiałem, a tu takie coś się trafiło. Super, super. Tu mamy siedzenia. Sobie zaraz wszystko posegregujemy. Tu jest pełno tych miseczek. Tu jest jeszcze jakaś taka, takiej żech nie widział jeszcze takiej miseczki. Wygląda dość fajnie. Patelnia. Czy to jest w ogóle Lego? Czy to jest w ogóle Lego? Czekajcie, niech się nam to... Nie wiem, czekajcie, zerknę. Wiecie co, jakiś drobny napis tam jest, ale, ale chyba tak, chyba Lego. Chyba Lego. Tutaj mamy rowerek, ale brakuje mu kółka. Brakuje mu kółka, więc trzeba by było to kółko znaleźć. Tutaj mamy... O, i niebieskie. To już jest deska surfingowa. Dobra, trochę tutaj porozrzucamy do koni. Jakieś takich miecze. No po prostu trzeba to będzie posor... O, i ładny taki. Tu, tu są, zobaczcie, nawet takie ładne mieczyki. Taki, tu jest patelnia kolejna. Dużo jest właśnie tych takich. Ale mieczyków też zobaczcie, ile tu jest fajnych mieczyków. Damy sobie to na bok, ja bym wszystkie powybierał. To tutaj jest tych broni naprawdę masę. Nawet, że się nie spodziewał, że tego tyle będzie. Nawet, no powiem wam, tu jest kolejna dyska. Co tu mamy? Mamy dalej bronie, mamy torebki, mamy różdżki, mamy dalej miecze, warzywa. No po prostu trzeba będzie to wszystko sortować i zobaczyć, co tu jest. Dobra, ja sobie to chwilkę posortuję i zobaczymy, co tu w ogóle w tym fajnego jest. No to tak, mamy w miarę przesortowane. Tutaj jest dużo miseczek, siodełko. Tutaj mam paręnaście zwierzątek, jak widać, węże, rybki, taka jakaś figurka jedzenia, dosyć sporo. Więc chlebki fajnie, kurczaczek też, bo mam mało, więc super. Tu mamy flagi, parasolki, bardzo dużo broni różnego typu, różnego rodzaju broni. No i różne, różne, przeróżne drobne elementy, które trzeba po prostu posortować do odpowiednich skrzynek. I tyle. No to to mamy pierwszą paczkę. No myślę, że całkiem fajne rzeczy, fajne rzeczy się potrafiały. Jak widzicie coś, co jest jakiegoś unikatowego, dajcie znać. Sobie spróbuję do jakiegoś ludzika gdzieś montować. Jak widzicie, tu jakieś rzadkie rzeczy.
Bo dla mnie to są po prostu wszystko różne klocki. Nie wiem tutaj, czy to jakaś tarcza była, czy to to było. Nie mam pojęcia. Takie coś. Tu są bronie. No takiej broni nie widziałem jeszcze nigdy. Tego też. No w sumie tych też chyba nie miałem. Tu jest taki sztylecik fajny. Zobaczcie. Ładny sztylecik. Całkiem fajny. Też jak takiego nie miał. Więc to mi się podoba. Flagów trochę. No dobra. No i tu o, taka trąbka. Też pierwszy raz widzę taką srebrną trąbkę. To jest w całości nierozkładane, więc pierwszy raz takie coś widzę. Więc super, super coś, czego nie miałem, więc fajnie, fajnie. Dobra, idziemy do kolejnych paczuszek. Dobra, następną paczuszkę pozwoliłem sobie otworzyć. I tak szuści. A następna paczuszka jest, są same szklane, świe-, świecące takie przezroczyste elementy. A to już kojarzę te licytacje. Dobra, oszczędzę wam tego hałasu. Dobra, wysypane, oszczędziłem wam tego hałasu. Czy to mamy Lego? No tak, mamy to Lego. Nie wiem, czy widać, widać. O, mamy Lego. No nie wiem, tak pierwszy raz widzę taką szybkę. Tutaj mamy jakieś takie duże elementy. Duże szybki. No fajnie, tylko ja mam pudełko z szybkami prawie pełne, ale dobra. Spoko, tu będzie coś do zamykania jakaś ta. O, to jest z samochodu. Naklejka widzę w opłakanym stanie. Ale dobra, tu mamy kolejne parasolki. Tu mamy kolejne klapy. Bardzo dużo tych klap. Dobra, wrzucimy wszystko. To może nie być Lego, bo jest dziwny kolor. Więc to obstawiam, że to może nie być Lego. Nie wiem, gdzie szukać napisu. Czekajcie, sobie zerknę. No nie, powiem wam, raczej to nie jest Lego, bo taki dziwny kolor to ma. Więc najprawdopodobniej to nie, to nie jest Lego, bo nie widzę nawet napisu nigdzie. Więc tutaj mamy szybki, ale wiecie, do budowy, o, kawałek góry, do budowy nie zawsze wszystko musi być Lego. To mamy do robotów, to wiem, że się używa do różnych robotów. Jeszcze ja z tych robotów nic nie robiłem, ale tu widzę elementy, które można użyć właśnie do budowy robotów. Kolejne szybki. A co to jest? A takie płomyczki. Płomyczki ładne, fajne, dużo płomyczków. Dużo, bardzo dużo płomyczków. No i co mamy? Mamy bardzo dużo cegłóweczek. Lego czy nie Lego? Co tam pokazuje? No Lego. Bardzo dużo mamy cegłóweczek.
Patrzymy, cegłówki. Płaskie, płaskie też się przydają na wszystko, nam te płaskie. Tutaj takie różowe, no szkoda, że nie przezroczyste, bo by się przydały do, do jakichś e, akcji z figurkami. O, ale to pierwszy raz widzę, jest to Lego? Jest to Lego. Ze skrzyni. Szkoda, że nie mam drugiej części z przezroczystym tym. Bo fajna skrzynia by była. Tu mam główkę, jedną główkę. Przezroczystą. No i pełno drobnych elementów, kryształki. Tutaj coś, ale to jest najprawdopodobniej nie, nie, nie Lego. Tutaj dużo budowlanych. No w sumie, w sumie takich dużo światełek, dużo takich różnych rzeczy. Nie ma co tutaj oglądać, nic tu nadzwyczajnego nie jest, żeby coś zachwalało. Po prostu zwykłe, zwykły miks klocuszków. Dobra, idziemy do następnej paczki. Dobra, następna paczuszka. Widzę, że to też są przezroczyste elementy, czyli druga licytacja przezroczystych elementów. Więc zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Oszczędzę wasze uszy. Dobra, mamy wysute. O panie, czy to jest Lego? No możliwe, że jest Lego, nie? Pierwszy raz widzę taki element. O, ile tu mamy tych gór znów. To już będzie szło coś wybudować, jakieś śnieżne góry, bo już tego jest dosyć sporo. Tutaj mamy znów jakieś kokpity. Powtórka to samo co wcześniej. Tu jakiś inny element, ale to możliwe, że nie jest Lego. Tutaj elementy do tych robotów znów dalej jakieś. Pełno. Tutaj jest jakaś szybka, to do, do okna albo do czegoś, jakaś szybka. Tutaj mamy pełno tych drobnych elementów znów. Patrzymy, czy mamy tu coś. Szybka do statku jakiegoś. Płaskie, przezroczyste. To tam było już, to już było. Te są chyba do strzelania, to są te strzałki takie, nie? Tak mi się wydaje. Dużo szybek, dużo jakichś takich tych na światełek. No fajnie, o, kogucik. No, dużo różnych elementów. Akurat, o, i szybka mała, i kolejna szybka. To jakieś tutaj trzy szybeczki już fajne. Na pewno się gdzieś wykorzysta. Przezroczyste takie. Światełek, kogucik kolejny. Kryształki czerwone. Kryształki. Tutaj są jakieś diamenciki.
Co my tu jeszcze mamy? Ogólnie diamencików parę, parę różnych rzeczy, czyli taki miks drobiu, światełek. No myślę, że się przyda. Tu kolejny niebieski kryształek, tutaj taki, taki tyn. Zobaczcie, kolejny kryształek. Trochę tego tu jest, no trzeba będzie to wszystko poprzebierać, posortować i włożyć do pudełeczek. Tutaj, a tutaj coś wpadło. Dobra, no to tyle. Tak to wygląda, taki miksik. Nie wiem nawet, ile to teraz kosztowało, może znajdę, ile za to zapłaciłem. Dajemy na bok i otwieramy ostatnią paczuszkę. Powiem wam, ostatnia paczuszka mocno zafoliowana. Pierwszy raz widziałem, żeby ktoś wysłał klocki w pudełku. Więc dobra, ja sobie to otworzę, bo to będzie trzeszczeć strasznie i zobaczymy, co jest w środeczku. Dobra, jesteśmy w pudełku. Pudełko się otwiera, dosyć fajne. Aż dziwne, że to pudełko nie połamało się. One było tylko w streczu owinięte. Grubo, ale w streczu, nic więcej. Dobra. Tu jest zwrot z przesyłki, bo dwie paczki zostały włączone w jedno, więc zwrot z przesyłki. No i patrzymy, co my tu mamy. Aha, tu jest jedna paczka, a tu jest druga paczuszka klocków. Więc też jest taki miks, kluczyki. Może nawet tego nie będziemy wysypywać. Są jakieś elementy z obrazkami, więc może da się z tego znaleźć jakieś auto, zrobić coś, bo jest paręnaście elementów właśnie, widzicie, z obrazkami. Jeżeli ktoś wie, jakich to są zestawów, to chętnie podeślijcie numer, bo widzę, że tu jest dosyć sporo tych elementów pomarańczowych. Dużo, dużo tych kluczyków. No w sumie to wszystkie pomarańczowe elementy, jakie osoba sprzedawała. Tutaj łyżka kolejna. Tutaj to możliwe, że to jakieś śmieciarka albo coś, co to nie, to jest jakieś coś kosmicznego. Chyba mi się wydaje. Szybek, szybek też dużo. Nie będziemy tego wszystkiego może przysypywać. Tu jest kolejna przyczepka, więc fajnie. Tu mamy jakiś element, ale już nie, to chyba takie jest, to chyba nie jest poździerane, to chyba takie było. Patrzę, czy jest tu coś, coś czego na przykład nie, nie widział, że też jakiś element. No dobra, no to takich elementów, o, widzicie, no będzie coś faktycznie z tego będzie, bo wszystkie pomarańczowe elementy są, z klocka, z częściami, ze wszystkim tu są. Więc myślę, że, że spokojnie damy radę z tego coś poskładać.
O, sorka za hałasy, ale się tam burza za oknem robi i strasznie wali. No, takie różne, o, elementy, kółko jakieś, widzicie, kolejny element płaski. Więc to bym musiał znaleźć z czego, jakiego to jest zestawu i spróbować sobie poskładać. Dobra, no tu mamy tyle, więc to odkładamy na bok. Teraz ciekawi mnie, co było tutaj. To było, to mogę wam powiedzieć, te zestawy, ten jest za dwie dyszki i ten jest za dwie dyszki. Bo tu pamiętam cenę. Więc zobaczymy, co tu jest. Tu jest jakiś stateczek do złożenia. Więc sobie go za chwilę złożę. Jeden. Tutaj są jakieś karty ze Star Warsów, jakieś masę kartów różnych. Takie zestawy, masę kartów. Jeszcze saszetki, stare jakieś saszetki chyba. Nie wiem nawet, co tu jest w tych saszetkach. Zaraz zobaczymy, co tu jest. Sobie to otworzymy. Aha, to są dalsze te karty. Różne tutaj w środeczku, ale troszkę inne. No, jakie, jakieś karty. Tutaj mamy kolejne saszetki. Wiem, może powiecie, że lepiej by było zostawić te saszetki zamknięte, bo mają większą wartość niż sobie je otwierać. Ale mnie to tam i tak na nic. Wolę otworzyć, zobaczyć, co jest w środku tej karty. Statek. Tutaj coś takiego. Takie karty. Następne saszetki. Nie wiem, pootwieramy wszystko. Zobaczymy, co jest. Kolejny. O, te są do kompletu z tamtych. Taki do góry nogami mamy. Takie karty. Więc na pewno całej kolekcji nie zrobimy, bo nie ma szans. Bo tu widzę, są różne serie. To już są na pewno stare karty. Nie wiem, czy tu mamy jakiś rok. dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tutaj mamy znów inną serię. O, takie karty. Dobra, dajemy to na bok. No i teraz jestem ciekaw, co tu jest w tym. Ja jak to kupowałem, to na początku, powiem wam, wylicytował, że kto i że nie wiedział, że tu jest tyle drobiu w tym. Po prostu tego, że nie widział. Tak dopiero po wylicytowaniu, że zauważył, że tu jest pełno takich rzeczy. Dobra. Tu mamy na pewno stateczek. Mam takie dwa na półce. Więc to będzie na pewno komplet statku. To będzie z tego jednego. Tu będzie coś, coś na pewno, jakiś stateczek kolejny. Nawet może i dwa. Muszę potem znaleźć i skompletować sobie ich. Tu mam arsenał jakichś ludzików, może niekompletnych, ale powiem wam, torsy są. Torsy są. Więc sobie ich ustawimy. Jeden, drugi. To są za ludziki, jakie im tu główki zamontować albo coś. Mamy takie. Mamy tutaj kolejny tors taki. Nie wiem, tu jest chyba przód.
Mamy głowę tutaj Batmana, więc fajnie. Tutaj mamy głowę takiego. Może ktoś ma drugą czy kolejną część tego robocika, to bym sobie złożył, bo mam tylko główkę. Tu mam kawałek robocika. Też bym musiał zerknąć, też mu chyba główki brakuje. Tu widzę jest parę elementów. Tu mamy taki element. Też nie wiem do jakiego ludzika. Tu mamy kawałek robota. Tu mamy drugi kawałek robota. Więc może uda się poskładać po grzebie w częściach. Tu mamy taki kask robota jakiegoś, więc też odłożymy. Tu mamy kolejny. To nie wiem, czy to jest w ogóle Lego, czy to nie jest Lego. To może nie być Lego. Musiałbym sprawdzić dokładnie. Zaraz sobie poszukamy, czy to jest Lego, czy nie. No raczej to nie jest Lego. Sami powiedzcie. Wydaje mi się, że nie. To jest jakaś podróbeczka tutaj wrzucona. Dużo będzie tych robocików. Poskładam z tego pewnie coś. Te elementy różne. Mamy coś. Nie wiem nawet, co to jest. Czy to jest w ogóle Lego? Może to nie być Lego w ogóle, to ta część też. Tak jak to. Tu mamy kask takiego. Nie wiem, czy widać. Taki jakiś kask. Może to do jakiejś się tu główki dopasuje. Dużo mamy pistoletów, dużo takich tych mamy tutaj. No i chyba większość. Myślę, że, że takich działek to już nie będę musiał kupywać, bo wystarczy mi tego do wszystkiego, co mam. Tego, tych osłonek, co bym nie robił. Tutaj jakichś kluczyków. Zobaczcie, takich elementów to ja już chyba nie będę musiał kupywać nigdy, bo tego tu jest tyle, że mi chyba wystarczy do wszystkiego, co bym chciał stworzyć. No, powiem wam naprawdę masę. Masę tego tu jest. Dobra, no ale fajnie. No myślę, że miksik fajny. Na pewno przydatne rzeczy przydadzą się, tu jakieś bronie, przydadzą się do budowy właśnie jakichś ludzików, jakichś postaci. O miecz, to mam nawet dwa te miecze są, tu jest jeden, tu jest drugi, tu jest trzeci, trzy miecze, fajnie. Tutaj jest czerwone takie coś, to jest jeszcze do innego ludzika pewnie. Wiecie, możecie mi podesłać, co z tego mogę złożyć, z tych torsów, jakie ludziki mogę złożyć, to bym sobie spróbował skolekcjonować, czy mam takie ludziki, czy dam radę złożyć, więc tak to wygląda. Miks taki fajny, tutaj do poskładania jeszcze, więc sobie poskładam za chwilę. Calutki miksik wszystkiego prezentuje się tak. Zobaczcie, ile tego jest wszędzie. Tutaj, tu i to. Naprawdę masę, więc to są unboxing moich paczuszek, więc jak się Wam odcineczek podobał, łapka w górę, komentarz mile widziany i do zobaczenia w następnych unboxingach. Cześć Wam!